Albert Tokaj. Urodzony w 2001 roku Albert Tokaj od zawsze był typem indywidualisty, spokojnego oraz często wycofanego człowieka, który gardził głupotą i nie wahał się wyrażać swojego zdania, przez co nie cieszył się sympatią władz schronu. Bardzo inteligentny, ale niespecjalnie lubiany w dzieciństwie. Marzył o tym, by zostać naukowcem, by nieść pomoc ludziom i rozsławić swe imię. Wybuch III wojny światowej nie pozwolił mu jednak rozwinąć skrzydeł. W sytuacji, gdzie od wiedzy bardziej liczyła się wytrzymałość, tak fizyczna jak psychiczna, wszystko, co miało mu przynieść sukces w przyszłości, okazało się znaczyć bardzo niewiele. Postanowił jednak przejść przed siebie, podświadomie zdając sobie sprawę, że może jego zdolności przydadzą się kiedyś innym. Trafiwszy między ludzi, którymi gardził, został psychiatrą i wyspecjalizował się w leczeniu zaburzeń związanych z zamknięciem w niewielkiej przestrzeni, tak zwanym syndromem zamknięcia. Szkolił się też w farmaceutyce i chemii, ale pomimo imponujących kwalifikacji, nadal większość mieszkańców schronu nie okazywała mu szacunku, a nawet nim gardziła. Dlatego z czasem wyrobił w sobie sporą dumę i zaczął odnosić się do ludzi z dystansem i chłodem, który zastąpił nękające go wcześniej poczucie braku spełnienia i bycia upodlonym. Pragnął być kimś ważnym i w swoim uznaniu stał się kimś takim. Sabotażysta. Sabotażysta ze schronu Chwała. Szalony człowiek, który jednym ruchem dłoni zamordował tysiące mieszkańców niegdysiejszej Republiki Polski. Cień podążający za Albertem Tokajem, przyczyna wszystkich kłopotów i tragedii, które dotknęły psychiatrę z Chwały. Ten chudy mężczyzna objawiał wyraźne skłonności do teatralnego wręcz dramatyzowania rzeczywistości. Prawdopodobnie było to spowodowane rozczarowaniem szarą codziennością schronu. Być może to właśnie stagnacja podziemnego życia oraz postępujące objawy syndromu zamknięcia stały się bezpośrednią przyczyną szaleństwa, w które popadł tuż przed wydarzeniami z listopada 2035 roku. Karolina Janicka. Gdy tylko rozbrzmiały syreny, Katarzyna Janicka obudziła swą pięcioletnią córkę i razem pobiegły do obiektu militarnego, gdzie odbywał służbę ojciec Karoliny, Tadeusz Janicki, a pod którym znajdował się schron Chwała. Chaos, który zastały przed bramą, niewiele ustępował wybuchom w mieście. W tłumie rozległy się strzały, żołnierze odpowiedzieli ogniem. Kapitan Tadeusz Janicki wypatrzył pośród panikujących ludzi swoją płaczącą córkę. Wziął ją na ręce i wepchnął do schronu przez zamykającą się bramę. Sam pozostał na zewnątrz, bohatersko oddając życie w obronie tych nielicznych, którym udało się dostać do środka, nim limit ludności został przekroczony. Karolina na zawsze zachowała bardzo duży szacunek dla wojska i oficerów rządzących schronem. Magdalena Florkowska. Magda była jedną z mieszkanek schronu Chwała. Z racji daty urodzin i tego, że miała talent do unikania niebezpieczeństw, mieszkańcy schronu przezywali ją dzieckiem szczęścia.
Urodzona w 2012 roku, a ściślej dokładnie w dniu Zero, nie znała świata przed wybuchem. Mieszkała w schronie całe życie, nigdy nie widziała słońca ani powierzchni. Choć nie widziała dla siebie zbyt ciekawych perspektyw w schronie, traktując całe życie jako przygodę, nie miała czego wspominać i czego żałować z czasów sprzed dnia zero. Usposobiona dosyć pogodnie, potrafiła jednak pokazać nerwową część swojej natury, gdy ktoś ją rozdrażnił. Henryk Potocki. Naczelnik w schronie Chwała, urodzony w 1960 roku. Jeszcze przed wojną był zaangażowany politycznie. Studiował politologię i uczęszczał na wszelkie możliwe prelekcje dotyczące światowej polityki oraz aktywnie uczestniczył w życiu kilku kół naukowych. Po studiach, na których zdobył stopień podoficerski, wstąpił do zawodowego wojska. Był jednym z orędowników powstania husarzy, specjalistycznej formacji zbrojnej. Od początku przekonany, że w większości państw najlepiej sprawdziłyby się rządy silnej ręki, zdołał przed III wojną światową wspiąć się na szczyt hierarchii schronu i zostać jego naczelnikiem. Człowiek twardy i zdecydowany, nie miał zamiaru ugiąć się przed nikim i niczym. Postawny, patriarchalny mąż, choć w zaawansowanych latach wciąż energiczny i sprawiający wrażenie silnego. Naczelnik Potocki nie żywił specjalnych uczuć względem nikogo. Cała jego rodzina zginęła po wybuchu III wojny światowej. Zdecydowany był podtrzymać polskość i starał się dopilnować, by tradycje oraz ład państwa przetrwały w podziemnej strukturze, którą zarządzał.